Przyszło mi zamykać 2022 rok fleszem. Zapraszam. Posiadacze Diablo 3 będą mieli okazję raz jeszcze powrócić do oryginalnego Tristram. Stało się już tradycją, że Blizzard w okolicach daty premiery jedynki wypuszcza specjalny event pod tytułem The Darkening of Tristram, w trakcie którego wybieramy się do lokacji z pierwszego Diablo. Kultyści zapowiadający wydarzenie pojawią się w grze dziś w nocy, a sam event trwa od nocy z 3 na 4 stycznia aż do końca miesiąca. Wielokrotnie informowaliśmy o kolejnych wiedźmińskich frakcjach, które trafiały do Cywilizacji 6 za pomocą specjalnego moda. Frakcje zostały już skompletowane i z okazji rocznicy projektu twórca udostępnił testową mapę kontynentu, czyli właśnie wiedźmińskiego świata. I jak wspominałem, jest to wersja testowa, która docelowo zostanie zastąpiona finalnym projektem, ale chętni mogą brać się za rozgrywkę już teraz. Wersja 1.5 aktualizacji do świetnego Stardew Valley na innych platformach bryluje już od roku, ale gra na urządzeniach mobilnych wciąż oczekuje aktualizacji. Twórca gry Eric Barone obiecał update do końca roku, ale dziś przyznał, że choć aktualizacja jest gotowa, potrzebują dosłownie jednego tygodnia, by przeprowadzić ostatnie testy jakości patcha. Jeśli więc farmicie na smartfonach, to czas oczekiwania nie będzie już za długi. Serwis analityczny Jon Peddie Research podzielił się danymi sprzedaży kart graficznych za trzeci kwartał tego roku. Spadki nadal notują karty graficzne do PC-ów, jak i mobilne układy. Powodem na pewno jest załamanie rynku kryptowalut i wysyp kart wcześniej używanych do kopania, które trafiły na aukcję za niższe pieniądze. W tym wszystkim bryluje jednak Nvidia, której udział w rynku to obecnie 86%.
お待たせしました。
Niektórych fanów martwił brak jakichkolwiek informacji na temat Dragon's Dogma 2, ale na ratunek przyszedł reżyser gry, który w rozmowie z japońskim Famitsu przyznał, że prace nad grą cały czas trwają, a konkrety na temat RPG powinny pojawić się całkiem niedługo. Całkiem niedługo jest oczywiście pojęciem względnym, więc zobaczymy, kiedy to naprawdę nastąpi. Dzisiaj trochę krócej, bo na koniec chciałem wam od całej redakcji TV Gry, TV Filmy i TV Tech życzyć wszystkiego najlepszego w nowym roku. Oby wam i nam przydarzyły się same dobre rzeczy. Do zobaczenia.